Teraz sobie idę na dół zrobić śniadanie i kakałko, no bo jest śnieg, okej. Chciałam powiedzieć, że to jest bardzo gorąco, ale nieważne. W ogóle jakie to brudne, nie wiem czemu. Dobra, ale ja sobie w tym... Czemu to nie ma tego kubka? Dobra. Nie no, bo ja w tym roku sobie kupiłam świąteczny kubek. Pierwszy w tym roku. O, właśnie ten. Tylko nie wiem, czemu on był w zmywarce, jak nie można go w zmywarce. Ale nieważne, okej. No chyba żyje, co nie? <laughs> Ty. Bo ten mam z Pepco, a to mam jeszcze z Harry'ego Pottera, w październiku kupiłam. I on jest z Sinsaya. Ale go można w zmywarce, więc no. Noż. Czemu zawsze się z tego leje? Dobra, dzisiaj jest 22 chyba. Dobra, to jest ostatni dzień tego mleka. Do 8, jest 10, ale dobra, nieważne. Będziemy otwierać kalendarz. Tak. Dobra, pierwsze okienko. Gdzie jest jedynka?
Okej. Tu.
Tu, dobra. To otwieraj.
O Boże. <laughs> Moje otwieranie kalendarza to jest piękne. O mój Boże.
Dobra.
O, świąteczne.
O, Merry Christmas. O, no i super, takie coś to sobie przetestujemy. Teraz dwójka. Kolejne żelki.
No jakby się można było spodziewać.
No, o, zwykłe.
O, to jest zwykłe.
Teraz trójeczka.
Ja uwielbiam to robić, nie?
No.
Nigdy nie umiem tego otworzyć. W sensie, to nie. Jak na przekór. O, guma.
O, dobra, guma.
O, będzie pasować mi do mojego stroju.
No.
Tak?
Tu jest czwóreczka. O.
O, żelki.
Kolejne żelki. Ej, znowu świąteczne.
O, są te same.
No, to same.
O, to fajnie.
O, tu jest piątka.
To jest z tym oszukanym napisem.
Mhm.
Kurde. O, kolorowe?
Mhm.
Tak, chyba ja.
W końcu jakieś inne. Dobra. Ej, ale ja muszę... W ogóle to świeci. Tylko średnio widać na kamerze. Dobra. Teraz ty czy ja?
Ty. No.
Ja? A no tak, ja, bo ty miałaś kolorowe, no. Tak. Szósteczka, czyli Mikołajki tutaj. Gdzie to tutaj? O.
O, gumy.
O, gumy.
Dobra.
Super. Gumy.
I to jest nasz zbiór.
To jest siódemka.
<laughs>
Wow, kolejne żelki.
I tym samym.
Te same. Teraz ósemka, tak.
Ósemka.
<laughs> Dokładnie. Żelki żaby. Wow. Żabki. Ej, większe opakowanie.
O, fajnie.
No.
Dobra, dziewiątka. Mam nadzieję, że tym razem znowu mi się uda to otworzyć w miarę fajnie.
O.
Wow.
Kto by się spodziewał kolejnych żelków?
Znowu te same!
No.
Ja nie wiem, patrzcie. 1, 2, 3, 4. Jak świątecznie, to świątecznie.
No. Tak. 10, dokładnie.
O, gumy.
Gumy.
Gumy, gumy, gumy. Ja.
Kto by się spodziewał tutaj czegoś innego niż gum i żelek?
No dosłownie.
Tak. Oj. 100 gram. Gdzie to pisze? A, 100 gram.
Coś tak na boki, znaczy byśmy to tak brali, tak na boki.
Dobra.
Jakby wiesz, żeby to tak na razie na boki dać.
Czyli to wezmę ten papier może.
Tak, a potem to razem wszystko zmieszać.
Tak.
To ja jestem kucharzem.
Super, no. Dobra, to ja wyrzucę to jajko. Super ciasto już. Do lodówki zaraz pójdzie.
Na 15.
Zamrażarki tak dokładnie. Na 15 minut.
No.
Mhm.
Moje ręce. Opłacało się.
No. Tutaj będzie przykrywka i pójdzie zaraz do zamrażarki. Tak na 15 minut. No to... A, no tutaj.
No to damy na to.
Dobra. No i super.
I papa.
Tak. 11.
Tu.
Dobra.
Wow, brawo.
Kolejne żelki.
Wow. I kolejne zwykłe.
Mhm. Dobra, 12. 12. Gdzie jest 12? O, tu jest. No.
Inne?
Inne.
Wow.
Wow.
Luka, jesteś zadowolony z tego, że są inne żelki?
Podobają ci się? No chyba tak.
Dobra, teraz ja.
13. Dobra.
Tu.
Dobra.
Wow. O, teraz większa paczka jest.
No, kolejne.
I są inne.
O, dobra. Dobra, super.
Inne naklejki.
Mhm.
Dobra. 14.
Tymczasem to.
Drugi tydzień świąt. No do świąt znaczy.
O, znowu.
O.
Bo spadł mi telefon.
<laughs> Tak.
Torebka. Tak, spadł mi, ale nic mu nie jest, bo jest...
Ej, źle. Dobra.
Aha, co? Dobra, trudno.
Bo nagrywasz tak.
Nagrywam tak? Potem tak że...
Tak nagrywasz, ale miałaś włączone jak tak.
Dobra, trudno.
No. Mhm. Ale to jest chyba trochę inne niż te.
Teraz ja.
Albo jednak nie. Takie same.
Dobra, teraz ja.
Mhm.
Ja co? 15.
15. Już dawno za połową jesteśmy. Drugie takie same, co nie?
No.
Są te większe. Dobra, 16. Tu jest 16.
Ostrożnie.
<laughs> Nie no, luz, dobra. 16. Kto by się spodziewał żelków kolejnych? Zwykłe. No ile żelek mamy, no?
Dobra. Będzie co jeść.
Mhm.
Teraz ja.
Dobra.
Tu.
17. Wow, kolejne takie same. Mhm. Kto by się spodziewał, co nie? Aż dziwne.
Ciekawe, czy będą moje ulubione.
No. Jakie są twoje ulubione?
Wiśniowe.
O, dobra. 17, 18.
Chociaż wątpię, bo one są średnio świąteczne.
No, dobra, 18, tu jest 18.
O, pod moimi kapciami.
Żaby.
A to też są żabki. Jeszcze zostało mi trochę z ciasta.
Żabki.
Z pierników.
Dobra.
Okej, teraz ja 19.
19.
Aha, 19. Nie wiem, coś ślepa jestem. O tu.
Tu.
Wow. Jest!
O.
Kto by się spodziewał?
Potem podliczymy, ile takich samych było.
Okej.
Dobra, 20, tak? Gdzie jest 20?
Tu.
To dobra. Kto by się spodziewał?
Haha. Haha.
<laughs>
Okej, teraz ja 21.
Dobra.
To jest 22. Tu.
O.
O! O!
Idealnie. No i super.
Jedno dla mnie, jedno dla Ani.
Tak, no. Dobra, teraz 22. No, 20% tego.
Dobra.
22. O, czekaj.
Tego będzie, chyba tych żelków, tych powtórek będzie najwięcej.
Tak. Będzie najwięcej, no. Dobra, 23.
Dosłownie.
Już przed Wigilią.
O. I to też już takie duże. O, kolorowe.
O! Dobra.
Armia żelków.
No. Teraz ostatnie okienko.
Słuchajcie, słuchajcie. I będzie powtórka.
O, dobra.
O, dobra. Fajnie, fajnie.
Tak, no.
Jesteś zadowolona z tego kalendarza?
Tak, 40 zł na tyle żelków.
Chociaż
Super.
opłacało się? Nie.
Ta, nie. Totalnie nie. No i wszystko tu otwarte.
Oskamowali nas z tego powodu, że powinno świecić w ciemności, ale początkowo byliśmy na nich złe, mój polski jest piękny, że oni nam dali coś złego, a okazało się, że jednak świeci i to jest plus.
No, tak.
Więc no, więc
Dobra, robimy podliczenie teraz.
okej.
No to tak, były te gumy tutaj. Tak, były.
Były.
Tutaj najwięcej było chyba i tych zwykłych, i tych, no.
I tych, tylko że kolorowe są. To są zielone, niebieskie, pomarańczowe.
Tak, to są... Tak, tu różowe. Tutaj te były jedyne inne. I te też. Były jeszcze jedne kolowe chyba, nie?
Tak.
Tak, były jeszcze jedne kolowe.
Dwie.
No i tak to się prezentuje. Tutaj Lucuś. No, więc zaraz idziemy robić dalej pierniczki. Ile jeszcze czasu mamy do pierniczków wyciągnięcia?
Nie wiem.
O, tyle!
Już. Wracamy do naszych pierniczków.
Tak, mhm.
Teraz Ania wałkuje.
Wałkujemy. Dobra, nie wiem, jaka jest grubość na środku. Nie jestem w stanie tego ocenić.
Chyba już.
No, już raczej.
Bo chyba nawet jest za cienkie.
Dobra, myślę, że jest dobrze.
Czy za cienkie? Troszkę. Może tu jeszcze trochę.
Dobra.
O, i będzie ok.
O, no i super.
Jesteś dumna?
Tak, jestem bardzo dumna.
Dobra. Teraz robimy.
Foremki tutaj. Ta była w zestawie.
Dobra. Tak, nalewamy, jak będziemy już mieli parę tych foremek tu.
Tak. Tak. No. Jest 22:42, a ja chcę pierogi, więc idziemy zjeść pierogi. Pierogi. 22:52, idę z pierogami do pokoju. Super pierożki. Tak więc są sobie pierożki. I muszę teraz wkleić etykietę na paczkę z Vinted, więc to zrobię. I no... Tak. 23:11 już zjadłam pierogi, więc idę odnieść talerz, ok? Pierniczki, super. A to coś poszło nie tak. To miał być misiu. No to też nie wyszło <laughs> jakoś. Czemu to jest włos Luki?
23:59. A ja przyszłam do kuchni nalać wodę do konewki, żeby podlać mój, jak to się nazywało? Skrzydło kwiat, tak dokładnie, bo ma strasznie sucho, więc przyszłam nalać przefiltrowaną wodę, więc jak naleję, to zaraz się widzimy. Misja zaliczona. W ogóle nie pytajcie o tą rdzę na dnie konewki, ale ja jej dawno nie myłam, bo mi się nie chce, więc jutro pewnie umyję, ale pewnie mi się nie będzie nadal chciało, więc pewnie tego nigdy nie umyję, ale nieważne, idziemy do pokoju i podlać ten skrzydło kwiatu. Tak. To jest mój skrzydło kwiat i nie wiem, ogólnie przez wodę właśnie, bo podlewałam go. O nie! Dobra, ale ogólnie podlewałam go tą zwykłą kranówką i się okazało, że tak nie można, bo sobie specjalnie wzięłam książkę taką z naszej domowej biblioteczki o książkach, Boże, nie o książkach, o roślinkach. I właśnie mi się zrobiły tutaj brązowe, ale tutaj zaczął rosnąć nowy kwiat. Jeszcze tu jest taki nowy kwiat rośnie. Tak więc tutaj w ogóle jest zielony kwiat, ale kwiat uschnął, więc XD. Dobra, ale muszę to wytrzeć i podlać, więc podlewam zaraz. Ej, help, zrobiłam powódź. Powódź zrobiłam, powódź. Jest problem, dobra. Musimy to jakoś ogarnąć. O kurde, weź ty człowieku. Ludzie święci, pomocy. I to się jeszcze dalej rozlewa. Masakra, ej. Ej, nie, no, serio. Dobra, ja muszę chusteczką tego tak po prostu nie ogarnę. Przelało się. Dobra, więc będę musiała wylać tą wodę z podstawki, bo zgniją zaraz korzenie i będzie problem. I nie będę miała w ogóle już tej roślinki, bo umrze. Tak zrobiłam właśnie z rozmarynem, bo on nie miał podstawki, tylko taką jakby osłonkę, ale taką dosłownie przy ściance doniczki, więc nie wiedziałam, jaki jest stan tam. I ja nienawidzę takich doniczek, naprawdę. Ja mam monstery w takiej doniczce. To jest tak wkurzające, bo nie wiem, czy ona jest przelana, czy nie, ale ewidentnie jest, bo zaczął rosnąć żółty liść od spodu i to właśnie w tej książce wyczytałam, że znaczy Bardzo źle, że jest przelany, ale jeszcze tego nie sprawdziłam, bo nie mam jak tego sprawdzić. No bo zobaczcie to. I ja co prawda sprawdzam zawsze wilgotność właśnie tym czymś, ale no jest ewidentnie żółty liść. Jest ewidentnie żółty liść tutaj. No i się tutaj w ogóle zaczął się brązowy robić, a ja go specjalnie przesadziłam. No nie przesadziłam, ale zmieniłam miejsce monstery, żeby nie stała w miejscu, w którym ciągle ktoś chodzi. I tutaj dosłownie nikt nie chodzi, jest cieplutko, bo jest kaloryfer. Bo ona potrzebuje ciepła, ale też nawilżenia i ja robiłam to wszystko, a ten liść to nie wiem, co się z nim stało. Więc no. Postro, jest po północy, a ja sobie chodzę tutaj po pokoju, bo mi się nudzi. Dobra, ogólnie jest, która? Jest dość wcześnie, bo jest 20 po północy. Ogólnie umyłam już tą podstawkę i wylałam wodę, więc teraz to sobie odstawimy. Masakra, jakie to głośne, ale nie tutaj chusteczki to zabiorę. No i położę już tu piórnik. Pierniczki chyba się nie zepsują, jak tak będą leżeć, co nie? Dobra, no i to w sumie tyle. Chciałam powiedzieć, że wypiję sobie teraz wodę, ale się zorientowałam, że już wszystko wypiłam, a mi się nie chce już iść drugi raz na dół, więc no nic nie wypiję. Tak więc to na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i co, widzimy się w następnym vlogmasie. Zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górę. I co, ja idę spać. Bajo!